Przez lata dostawałam różne buty na współpracę. Gdybym miała zostawić sobie jedną parę, to która by to była i w jakich okolicznościach ją dostałam? Czy byłyby to Adidasy z Arizona Ice Tea, które były dostępne na pop-upie, ale ja je załatwiłam od dziewczyny, z którą wtedy byłam w komunikacji, która zajmowała się Adidasem na Polskę. Kocham to, że mam te buty w kolekcji, bo Arizona była bardzo dużą częścią mojego wizerunku w pewnym momencie, więc jest to symbol pewnej ery i nie chciałabym ich zniszczyć, dlatego praktycznie nie wychodzą z mojej szafy. Nie byłyby to też odblaskowe Adidasy, mimo tego, że to jest jeden z najwygodniejszych butów, jakie mam i w ogóle jakie kiedykolwiek miałam na nodze. Mega jaram się takimi detalami, jak na przykład logo na rzepę. Są to buty, jakie dostałam od Zalando i uwielbiam w nich chodzić, zwłaszcza na jesień. To mogłyby być Superstary, dlatego że to jest jeden z moich ulubionych i ponadczasowych modeli butów, najbardziej zużyte. Pasuje do większości rzeczy, ma przepiękną tę muszelkę z przodu. To jest but, w którym uwielbiałam chodzić w zeszłe lato i w zasadzie już nie mogę się doczekać, aż znowu je założę. Są to sandały Steve Madden. Ja rozumiem, że to może nie być but, który wszyscy czają. To są sandały na bardzo grubej podeszwie, mega wygodne, super się sprawdzają i w mieście, i na przykład na chałupach, ale to wciąż nie jest ta najbardziej wyjątkowa para. Mój ulubiony model buta to jest Supercourt z Adidasa i zwłaszcza znowu miłość do detali, to jest ten język z rozmiarem. Tą jedną, jedyną parą są Supercourty, ale w nieco innej wersji, kustomizowane z podpisem, z moją nazwą, z narysowanymi fryteczkami. Zrobił je Get Bam Bam, tatuator na urodzinach Sizera w Galerii Młociny. Staram się jak najrzadziej właśnie je poddawać jakimś procesom czyszczącym, żeby nie stracić tego totalnie. Uwielbiam w nich wychodzić na eventy, bo no, co tu dużo mówić, są jedyne takie, są moje i to są najbardziej wyjątkowe buty, które mam w swojej kolekcji.